Witajcie, witajcie na kanale Robię w kolejnej wideo recenzji Transformers Wiek Zagłady Deluxe Slash. Tak, jest to Dinobot, który nie wystąpił w filmie już ostatni, jeżeli chodzi o recenzję jak na razie dinozaurów lub innych gadzin. Ale pomijam to. I nie tylko on jest jednym z figurek swojego konceptu, bo jest jeszcze Snarl oraz Slog, którzy również dostali swoje figurki. Także nasz Slash zmienia się w Velociraptora, takiego jak w Jurassic Parku, i nie, to nie jest tak jak w Jurassic Parku. Bo jak widzimy, ten Velociraptor ma już pióra, a jak wiemy z tego, co mówią naukowcy, Velociraptory miały mieć pióra, więc tutaj zgadza się opis. Mamy tutaj takie żółte, jakby to powiedzieć, pióropusze, coś tego typu. Na rękach też ala pióra, które są związane z czymś innym. Tutaj, jak i tutaj. No, widać, że już to było po jakimś czasie, kiedy naukowcy odkryli to, że Velociraptory miały faktycznie pióro, ale tu nie, nie o nich, tylko o nim. Nasz Dinobot jest w kolorach czarno, żółto i niebieskich, takich dość jasnych. Tak, pojawia się również w Dziwnym Trafie jako jedyny, jako Repine w Ostatnim Rycerzu, a raczej pod linią. Dziwne, bo Slog i Snarl nie dostają figurek. A to jest akurat ciekawostka. Tak się on prezentuje. Na początek artykulacja. Ogon? Nie. Guma. To jest po prostu z gumy. Z tym nic nie zrobimy. Yy, możemy sobie tak miojdać i tak z tym się nic nie zrobi. Nogi. Robią nam mimo to pełen obrót, mimo że są w, w trybie Velociraptora, co jest całkiem nieźle. Mamy, prawda, pełen obrót. Kolano, no tutaj widzimy pewną rzecz. <gasps> A co to? To jest związane z transformacją. No ale jakiś zakres ruchu dzięki tej transformacji mamy. Yy, noga. Dzięki też transformacji mamy coś takiego, ale to raczej nam się nie powinno przydawać. No i mamy też yy, tak, coś takiego, ale to też dzięki transformacji. Bo czemu nie? Także tak się prezentuje nasza artykulacja. Artykulacja rąk jest następująca. Tyle, dalej nie pójdzie przez pancerz i na boki tyle. I to już jest koniec naszej artykulacji rączek.
Yy, mamy też głowę, która też ma swoją artykulację. Yy, możemy zrobić coś. Nie, możemy tylko troszkę zamknąć, troszkę otworzyć. O, i wysunąć pysk na dół. Dosłownie tyle. To jest nasza artykulacja gęby Slasha. I możemy sobie nią manipulować. Głowa sama w sobie nie ma żadnej <laughs> artykulacji, niestety. Ale to ma artykulację i pewnie jak już ktoś zauważył, tak. To jest tak zwana guma, która no niestety mi się od, odczepiła i były z tym problemy, ale już jest dobrze. I to też ma artykulację, ja pokażę na tej mniej. Tyle. Na boki też troszkę, ale nie za bardzo. I to jest tyle naszej artykulacji w trybie tego przepięknego jaszczura. No jeszcze raz popatrzmy na to oko. No to jest coś ładnie, naprawdę ładnie pomalowanego, jak na twarz wymarłego pragada, który jest Transformersem. Ale my tu nie o nim, tylko o jego kolorystyce, która jest całkiem, całkiem ładna, już powiedziałem. No, mi się ten design osobiście podoba i mimo, że ktoś powie, że tak, tak nie jest, bo go nie było w filmie, to i tak uważam, że skalowo ten Dinobot jest akurat w mojej opinii dobry. Albo powinien być Voyagerem i nie zdziwię się, gdyby seria studyjna z braku laku wydała Snarla, Slasha i Sloga, bo czemu nie? Jakoś trzeba zapełnić linię. W sumie taki Slog w wersji lider by był fajny, bo brachiozaury są dość spore, a dobrze, może tutaj nie o nim, bo nie mamy tej figurki, a my się tu zajmujemy. Czas na porównanie. Jego lewej Transformers Wiek Zagłady Deluxe Look, którego niedawno recenzowałem, a po jego prawej Transformers Prime Beast Hunters Deluxe Lazerback. Tak prezentuje się nasz Dinobot po transformacji. Także przyjrzyjmy się mu troszkę z bliska. Yy, I tak, u was tego nie będzie widać, ale tak mam pomalowane na czerwono wizję. Ja nie wiem, dlaczego tego nie widać tutaj.
Slash, no pokaż twarz. Chyba że nie chce. Jest, jest pomalowana, także nie, nie jest to złe. I pytacie się pewnie, co to jest i po co to było. Ano to jest po to, żeby sobie to... Kurde, i to jest problem z tym. Też tego nie lubię. Ciąganie tej gumy jest takie... Że naprawdę. Ja nie chcę tego zniszczyć, wiecie? Poczekajcie, ja sobie to wyjmę, bo przecież na recenzji nie będę robił jakiejś jary, że nie mogę tego wyjąć. Guma, guma, jeszcze raz guma. Jego broń też jest z gumy. Super, ktoś to wymyślił. Genialnie. Już nie mam paznokci. Okej, okej, wyjmuję się. Okej, jedno poszło. Teraz powinno iść tak samo. Drugie. Wiecie co? Te gumowe bronie są naprawdę przerąbane, bo ciężko się je wyjmuje. I widzicie, że mój Dinobot coś nie chce ze mną współpracować dzisiaj. Ewidentnie nie zależy mu na współpracy z recenzentem, ale no trudno. Bo to powinno być tutaj. Jeśli kogoś powodu... Okej, udało się. Włożyłem to na miejsce. I udało nam się. Tak się prezentuje jego broń. Czyli takie aksle, nie wiem jakby to... A i tak jest to bez sensu, bo patrzcie, co on ma na ręce. Szpony jak Wolverine. No ale z braku laku można mu to tu włożyć. Jest to guma i to jest takie denerwujące to akcesorium, naprawdę. Hasbro, nie, nie. Dobrze, detale, bo my się tu bronią zajęli. Broń sobie idzie na razie tutaj. Detalistycznie ta figurka, no jest ok. Mamy tors, który nie jest tutaj pomalowany, głowę, która jest dobrze pomalowana, na ramienniki z e, kości dinozaura, ręce, które są no takie sobie przez to nogi, które jak zwykle są butami rycerza i wielki z tyłu śmietnik i o, nawet jest numer figurki, <laughs> kto by się tego spodziewał. Wcale nie ja.
No. Tak to sobie wygląda wszystko i chyba coś mi tu źle poszło. Albo nie, nie, nie wiem, nie wiem, naprawdę nie dochodzę do tego, bo to jest jakiś kurde magia czarna. Magia voodoo. No i tak to się prezentuje, no. Do naszych Dinobotów to nie ma startu, ale powiedzmy, że o, o teraz widzicie pomalowany wizjer, bo widzę właśnie w tym. Ale jest ok, ujdzie, ujdzie w tłumie, że tak powiem. No nie jest to najlepszy design Dinobota z filmu, ale pod względem trybu, no może się komuś to podobać, mi nie do końca. I nie chodzi o to, że jest to koncept, ale sami widzicie tyle tych śmieci z pozostałości z trybu alternatywnego jak to. Hmm, to mi się z kimś innym kojarzy, ale nieważne. To. To jeszcze jest ciekawym pomysłem, ale to to jest po prostu przeginka. W drugą stronę. Także co, przejdźmy sobie do pozowalności. Głowa do tyłu i do przodu nam nie pójdzie. Nie zrobi nam pełnego obrotu przez tutaj takie małe te, no jak to się mówi, nie pegi, tylko przez po prostu tors, który blokuje ją, więc tyle, tyle. Z głowy jest tyle. Ręce, no i z rękoma to jest taki problem, że tyle do przodu, tyle do tyłu, przez <laughs> naramiennik, który blokuje nam niestety tę rękę. Tyle w bok, też przez naramiennik i przez to, super. Znowu pełen obrót, jak widzieliśmy wcześniej. Do przodu tyle, <laughs> już przez konstrukcję, ale jest coś tam. No i rąk, ręka dzięki transformacji, coś takiego i to tyle, jeżeli chodzi. Mamy pas i czy mamy staw obrotowy? No jest, ale przez to, że mamy ogon. Dobra, podnieśmy ten ogon. I mamy jeszcze to, to. No i to, co blokuje, to... Dobra, podnieśmy ręce. No i pełen obrocik on nam, powiedzmy, w tym pasie zrobi, chociaż trzeba uważać na to. Ja już tak raz zrobiłem i widzieliście, jakie są tego skutki. Niemniej jednak jest obrót w talii, tylko trzeba podnieść ten śmietnik, nikomu niepotrzebny. Nogi. Do przodu tyle przez naramiennik, który by wypadł, a tego nie chcemy. Yy, szpagacik, no będzie, będzie, tylko no znowu nam się to zejdzie, tak, e, no prawie pełen szpagat jest.
Yy, do tyłu, do tyłu tyle, trzeba przesunąć śmietnik, jakim jest ogon, który jest gumowy, więc fajnie. Narzekam na niego, bo po prostu ten element jest dla mnie najgorszy w tej figurce. Przeklinam cię za tą figurkę. Mamy też obrót w nodze, pełen. Mm, mamy też, prawda, kolanko całe. No i tyle chyba. No i nóżką można pomajdać sobie. Też dzięki transformacji. No i jeszcze naramienniki, które mają jakąś tam dodatkową pozowalność. Co widzieliśmy już w trybie dinusia. Dinozaura znaczy. No i naramienniki, które można sobie jak się chce regulować, bo bym o nich zapomniał, a to jest też ważne. W góra, dół i tyle. I więcej nic nie mamy. No i jeszcze dziadowskie ręce, których się nie da do końca złożyć. Ajajaj, ten tryb cierpi. Głowa sama w sobie mi się akurat podoba. Coś takiego typowo cybernetyczny żołnierz. Ale reszta tego i te... Patrzcie, jakiej skali przez to są ręce, a jakie nogi. To ja skalować tego robota do siebie. Oj, slash, slash, nie wiem co było. Chyba tylko tryb dinozaura mnie skłonił, żeby cię kupić. Już chyba sobie zdaję z tego sprawę. Powoli. Yy, bo tryb dinozaura jest całkiem udany, a tryb robota jest taki mech. Troszkę zawiedziony jestem. Zawsze byłem i będę zawiedziony tym trybem yy, di dinozaura. Broń oczywiście można przechowywać tam z tyłu. Mm, także ja preferuję tam nawet ją przechowywać, bo po prostu to jest dramat z tą bronią. Dramat. I to nie mówię tylko dlatego, żeby was ostrzec, czy cokolwiek innego, ale po prostu ta broń to jest super. Jeszcze mi gdzieś tam wpadło poza kulis, genialnie. Ta broń to jest po prostu guma i to są takie aksle w sumie. Mam, mam poroże, kurde, je. W sumie mam pomysł. E, nie da się. Buuu. Nie da się. Patrzcie, jakie ma poroże. Jak prawdziwy jeleń. Nie no, nie, nie obrażajmy figurki, ale w sumie genialny pomysł. O, patrzcie, jakie ma poroża. Jak dorodny samiec jelenia, kurde.
W sumie genialny pomysł na przechowywanie broni do, do pieszczenia tego designu, bo czemu nie? Hmm, w sumie patrzcie, tu są takie ala oczy, tu to, tej głowy udawajcie, że nie widzicie i patrzcie, ty jeleń. Ty, znalazłem ukryte znaczenie tego Dinobota. Ty, trzeci tryb, jeleń. Znaczy nie, no nie, nie, tak na serio to nie. Broń oczywiście możemy odłożyć tutaj, w te, te aksle, tylko potem już jej nie wyjmiemy i żeby się bawić później z tym wyjmowaniem tej broni, to też trzeba mieć nerwy. No to ktoś genialnie wymyślił tę broń tutaj. No i tak ona wygląda w trybie schowanym. Więc przejdźmy sobie do porównań tego trybu z innymi. Jego lewej Transformers Ostatni Rycerz Premier Edition Deluxe Berserker, którego recenzję macie tu na górze. Po jego prawej Transformers Wiek Zagłady Deluxe Strafe. Mówiąc naszego dzisiejszego Dinobota. Tryb alternatywny, czyli tryb dinozaura, jak dla mnie jest dobry, pozowalność rąk mogłaby być troszkę lepsza, ale reszty się nie przyczepię, bo w końcu jest to klasa Deluxe. Tryb robota, no tutaj mogłoby być troszeczkę lepiej, ale znowu naj, naj, najgorzej to tu nie jest, ale super czadowo też nie. Więc ja daję mu ocenę od jeden do dziesięciu, myślę, że takie uczciwe siedem na dziesięć. I to byłoby na tyle. Trzymajcie się i cześć, papa. Pa.